No to jak? Kto już rozwiązał moją pierwszą poranną zagadkę? Nie czekamy, kochani. Kto pierwszy, ten lepszy. Czas to pieniądz. Nie marnujemy czasu, wygrywamy natomiast pieniądze, bo po to tu jestem. I proszę bardzo. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Ogórek.
I bardzo dobrze, oczywiście, 100 zł dla pana, a ja szybciutko wędruję do kolejnej zagadki. Co to będzie tym razem? Sprawdźmy. No dobrze, z podanych dwóch słów ułóż nazwę zwierzęcia. Kochani, Ewa, wiórki, mieszamy litery, wrzucamy do tego naszego lejka, mieszamy, mieszamy i wyskakuje nam nazwa zwierzęcia. Jakie to zwierzę? Kolejna stówa do zabrania. Gwiazdka 7304, telefony komórkowe 0704 304 304, telefony stacjonarne. Kto już wie? Kto już wie? Kto będzie moim drugim już porannym zwycięzcą? Kochani, pierwsza zagadka zniknęła błyskawicznie i chciałabym, żeby takie właśnie tempo utrzymało się cały czas. Jedna zagadka po drugiej. To jest bardzo dobre tempo i bardzo dobre postępowanie w tym programie. Stówa do zabrania. Kto ją zabiera? Kto już sobie z zagadką poradził? Kto już ułożył z tych dwóch wyrazów nazwę zwierzęcia? Nie czekamy, kochani. Ja dzisiaj naprawdę chciałabym rozdać mnóstwo pieniędzy, dlatego właśnie potrzebuję waszej reakcji, waszej pomocy. Sama sobie tutaj nie dam rady, to jest program interaktywny, więc... No moi drodzy, dlaczego czekam tak długo? I jest. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią serdecznie. Jakie to zwierzę?
Wiewiórka.
I bardzo, bardzo dobrze. Stówa dla pani. A my wędrujemy do kolejnej zagadki. Pięknie idzie, kochani, żeby nie zapeszyć. Pięknie idzie. Tym razem pytanie brzmi, kto to jest? Górny wers, kochani, to imię, dolny nazwisko, mieszamy litery. Jeżeli wiesz, kolejne 100 zł może być twoje. Myślę, że zagadka nie jest zbyt trudna, znacie tę osobę, więc już się spodziewam kolejnego zwycięzcy. Kto? Kto sobie błyskawicznie poradzi z trzecią już dzisiejszego rana poranka. Kochani, dwie osoby już skorzystały, dwie osoby już wygrały po 100 zł. Ty możesz być tą trzecią osobą, tym trzecim zwycięzcą. Nie czekajcie, bo może kolejna zagadka będzie za trudna. A tutaj już macie rozwiązanie, jesteście gotowi. Kto już wie? Kto zabiera kolejną dzisiejszą stówę? I proszę bardzo, halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jak brzmi rozwiązanie?
Maryla Rodowicz.
I bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Świetnie, gratuluję. 100 zł powędrowało. Idziemy dalej, idziemy dalej. Trzy osoby już wygrały, ale nie zwalniamy tempa, moi drodzy. Kolejna zagadka już z nami. Ułóż z pomieszanych liter przysłowie. Kto już wie, jak brzmi to przysłowie? Słuchajcie, dzisiaj naprawdę wydaje się, że nie ma problemu z trafieniem do mojego studia. Wykorzystajcie to.
Tylko wykorzystajcie ten moment przewagi. Znacie już odpowiedź, to próbujemy tutaj trafić. Inni się jeszcze zastanawiają, a ty już wiesz, ty już znasz to przysłowie. Kolejne 100 zł może być twoje. Trzeba z tej szansy po prostu skorzystać. Więc kto będzie moim czwartym w dzisiejszym programie zwycięzcą? Znacie to przysłowie, kochani. To nie jest nic jakoś szczególnie wyszukanego. Po prostu trzeba poprzestawiać te litery. Zacznijcie sobie od jednego wyrazu. Ułóżcie, może to was właśnie naprowadzi. No to jak? Kto już wie, kto zna rozwiązanie? Słuchajcie, naprawdę chciałabym mieć dzisiaj mnóstwo zwycięzców. I mam. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Witam serdecznie. Poproszę rozwiązanie.
Co kraj, to obyczaj.
I bardzo dobrze. I właśnie za to szczęśliwe przysłowie dostaje pani 100 zł. Bardzo się cieszę. Dobrze, kochani, w takim razie ułóż słowo z liter. Tak brzmi kolejne pytanie. 9 liter pomieszanych. I musicie użyć wszystkich 9 liter, żeby ułożyć to słowo, ale myślę, że zagadka nie jest trudna i już czekam na kolejnego zwycięzcę. Kto tym razem rozwiąże zagadkę? Kto będzie dzisiaj moim piątym zwycięzcą? Kochani, fantastyczne tempo, naprawdę mi się to podoba. Utrzymajmy je jak najdłużej. Do końca programu takim tempem wszystko pójdzie dobrze. Mnóstwo gier przygotowanych, wszystko zależy tak naprawdę od was. Kto już wie, o jakie słowo tutaj chodzi? Kolejne 100 zł do wzięcia. Nie czekajcie, nie czekajcie, nie zastanawiajcie się, wykorzystajcie moment przewagi. Mam. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, poproszę, jak brzmi rozwiązanie.
Finlandia.
I bardzo, bardzo dobrze. Stuwa dla pani, a ja wędruję dalej. Proszę bardzo, co następne? Kolejna zagadka. Znajdź jedną różnicę między obrazkami. Tak brzmi polecenie. Troszkę innego typu zagadka, tym razem coś dla spostrzegawczych. No ale myślę, że poradzicie sobie. Myślę, że już czas, żeby ktoś podał mi rozwiązanie. Kto rozwiąże szóstą już dzisiaj zagadkę?